Witam wszystkich serdecznie. Co dziś robimy? Dzisiaj próbujemy przywrócić do sprawności szlifierkę kątową na tarczę dwieście trzydzieści woltów. Maksymalne obroty tej szlifierki sześć tysięcy obrotów na minutę, moc dwa tysiące watów. Wiadomo, zasilanie dwieście trzydzieści woltów. Słuchajcie, no na pewno dorobiłem korki, których, których nie było. Te trzymające szczotki. Szczotki już są włożone. Ale co, pomyślałem, że zajrzę do przekładni, bo, bo jej dźwięk mnie trochę, troszeczkę mnie niepokoił. Zajrzałem do przekładni. Ktoś, widać, że tutaj już grzebał. W tym miejscu widać, słuchajcie, nakrętkę, co nie jest rzeczą normalną. A może w tym modelu jest, nie wiem. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, ale nieważne. Ktoś grzebał na pewno. E, nakrętka jest jakby sprawą drugorzędną. Ktoś grzebał na pewno. <clears throat> A to dlaczego? E, po pierwsze, na pewno była wkładana przekładnia. Włożona była sucha, nie nasmarowana. Ja już ją nasmarowałem e, smarem przekładniowym. To już jest zrobione. Zaraz to będziemy składać. Ale co znalazłem w komorze przekładni? Oprócz, nie wiem czy to widać, tego typu uszczerbków, nie wiem, to jest aluminium, nie wiem, coś się uszczerbiło. Yy, dość mało istotne. To jest nic. Słuchajcie, ktoś zostawił tej wielkości trzpień zabezpieczający. Właśnie tutaj, w komorze przekładni. Słuchajcie, jeśli robicie coś takiego, wybrać smar, po prostu wybrać ten smar stary do zera, przemyć benzynką ekstrakcyjną i od nowa składać. Nowa przekładnia, nowy smar i wtedy wiemy, że nic nam nie zostało. Ale trzpień to jeszcze jest nic. Słuchajcie, nie wiem, czy to widać dobrze na kamerze. O, sorry, uciekło.
To jest kawałek wiertła. Powstaje pytanie, co za spec tam majstrował? Naprawdę, no, <laughs> nie spodziewałem się. Okej, kawałek zęba można znaleźć w smarze, bo ktoś smaru nie wymienił. Ale kawałek wiertła w obudowie przekładni szlifierki kątowej, no naprawdę robi wrażenie. No nic. To jest usunięte. Smar nałożony. Po prostu czas to wszystko sklecić do kupy. Sklecimy to do kupy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Myślę, że już powinno być wszystko w porządku. Jak przekładnia dostała nowy smar. Także ja pozwolę sobie już to po prostu poskręcać. Ok, przekładnia jest skręcona. Chodzi całkiem przyzwoicie. No, szczotki ocierają o komutator, no bo tak ma być. Słychać się. Ale okej. Dobra. Te cudeńka odkładamy na bok. Dokręćmy jeszcze tutaj śruby, bo też nie są do końca dokręcone jak należy. Ok. Dobra. I co? Odpalamy. Zabezpieczenie. Jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyszło. Osłony jeszcze nie ma. E, osłony jeszcze nie ma, ale tą osłonę trzeba troszeczkę e, odświeżyć. No bo ja tak lubię, żeby było trochę odświeżone. Jak już uratowaliśmy, jak już uratowaliśmy e, narzędzie, elektronarzędzie, to To odświeżmy i tą osłonę, żeby to miało ręce i nogi. Yy, szlifierka kątowa dwieście trzydzieści, na tarczę dwieście trzydzieści. Fajna sprawa, bo ma, bo ma yy, wolny start, czyli po, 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 po załączeniu szlifierki nie ma tego takiego szarpnięcia raptownego. Ona rozpędza się powoli. Także na plus, na plus, naprawdę na plus. To, to jest, to jest mądre rozwiązanie. No i co? Odświeżyć, jak wcześniej wspomniałem, osłonę, założyć osłonę, założyć tarczę i będziemy próbować, jak to, jak to, jak to będzie cięło. W następnym filmie zapraszam już na następny film, gdzie już będzie ogarnięta i przygotowana do prób i testów. Na dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Hej!